No dobrze, zatem do tej pory mówiliśmy o długookresowej strategicznej polityce państwa, o wyznaczaniu celów strategicznych, o metodach albo instrumentach prowadzenia takiej polityki i o tym, jak przedstawia się stan aktualny, czyli sytuacja, w której nie mamy ani długookresowej polityki państwa, ani instrumentów do prowadzenia takowej, ani instytucji. W zamian dysponujemy państwem, które ma fasadowe instytucje i zdolność do prowadzenia polityki jedynie krótko albo średniookresowej, dostosowanej do cyklu wyborczego. Istnieją jednak instytucje w państwie albo służby podległe administracji państwowej, które działają w sposób stały i są nieodłącznie niemal związane z kontekstem geopolitycznym, w jakim Polska funkcjonuje. Nie tylko Polska, zresztą każde państwo. A już na pewno państwo europejskie. Jedną z takich służb, bodaj najważniejszą, są oczywiście siły zbrojne. I teraz chciałbym chwilę porozmawiać o siłach zbrojnych, ale nie w taki sposób, w jaki omawia się je najczęściej. Nie chciałbym tym razem poświęcać uwagi stronie sprzętowej, stronie wyposażeniowej albo temu, jak zorganizowane są siły zbrojne. Chciałbym zwrócić natomiast uwagę na jeden istotny aspekt, jeden kluczowy aspekt dotyczący funkcjonowania sił zbrojnych i zdolności sił zbrojnych. Temat sił zbrojnych, temat armii, jej rozwoju, jej roli w ogóle w kontekście geopolitycznym i w kontekście w ogóle państwowym chciałbym bardzo rozwijać na kanale i nie będzie to na pewno jedyny moment, jedyna okazja do rozmowy o tym, jak wygląda nasze wojsko. Natomiast dzisiaj chciałbym poświęcić uwagę właśnie temu jednemu kluczowemu według mnie aspektowi, czyli zarządzaniu siłami zbrojnymi, zarządzaniu również polem walki. I może na samym początku wytłumaczę, dlaczego uważam, że jest to tak istotne. Otóż dlatego, że jak dowodzi doświadczenie, można mieć siły zbrojne, które stawiają nasz kraj w roli pionka albo żetonu na planszy do gry. Niezbyt silnego. Są to siły zbrojne, które posiadają ograniczone możliwości, ograniczone zdolności w zakresie manewru, w zakresie projekcji siły, w zakresie wypełniania zadań, w zakresie ilości tych zadań, które ta armia może spełniać. Natomiast jeżeli mowa o siłach zbrojnych, które są w całości zdolne do bycia instrumentem nacisku, do bycia instrumentem prowadzenia aktywnej polityki, ale w kontekście geopolitycznym, to znaczy stanowią prawdziwy środek ciężkości. To są siły zbrojne, które stawiają państwo w pozycji środka ciężkości. Nie wystarczą zasoby kadrowe, nie wystarczy nowoczesny sprzęt, którym ta armia się porusza, czy nie wystarczy projekcja siły. Musi tu występować element bardzo nowoczesnego zarządzania polem bitwy, zarządzania siłami zbrojnymi. I do tego właśnie służy coś, co chciałbym tutaj pokrótce opisać. Jest to system o nazwie C4ISR albo C4ISR. <clears throat> I o co chodzi? Otóż siły zbrojne są jednym z głównych beneficjentów rozwoju technologicznego. Tak jest zawsze. Rozwój technologiczny oznacza w 2025 roku, a może szerzej, na początku XX wieku oznacza to wejście w erę informacji. Domena informacyjna od zawsze należała do najważniejszych w politycznej rywalizacji, nie tylko w politycznej, ale też militarnej, będącą jakby kolejną odsłoną rywalizacji politycznej, ale przez technologię stała się bardzo dynamiczna i bardzo syntetyczna. Informacja może postawić każdą sytuację na głowie. Dlatego właśnie zdecydowałem się mówić właśnie o tym, pomijając wszystkie czołgi, wszystkie samoloty, cały sprzęt, na którego tle politycy tak lubią się fotografować. Pogadamy o tym, co daje prawdziwe możliwości, co daje prawdziwą przewagę, co zwielokrotnia siły, którymi możemy dysponować. Nie, od razu trzeba powiedzieć, że to jest że jest to kwestia, którą ogarniać ma państwo. My nie musimy zupełnie się na tym znać jako obywatele. Mamy liczyć, że państwo zadba o wyposażenie sił zbrojnych właśnie w taki sposób, żeby można było zarządzać, skutecznie zarządzać i siłami zbrojnymi, i każdym konfliktem, bo od tego zależy jego przetrwanie, jeżeli na wypadek wybuchu wojny. No i teraz jak jest na świecie i jak jest w Polsce? Kawałek historii. Wszystko zaczyna się od wojny w Zatoce Perskiej w 1991 roku. Na początku lat 90. sytuacja w poruszanym przez nas obszarze zaczęła się zupełnie odwracać, bowiem informacyjny deficyt zaczął się zmieniać w wielki strumień danych z bezzałogowych statków powietrznych, z satelitów, z innych źródeł rozpoznania.
Dane zaczęły spływać do dowódców coraz szerszym strumieniem. Tak szerokim, że w końcu zaczęto gromadzić tak wielkie ilości danych pochodzących właśnie z pola bitwy, z konfliktu, że dowódcy przestali mieć możliwość przetwarzania tych danych, żeby użyć je już jako informacje użyteczne w dowodzeniu. I zauważono, że przyczyną opóźnień i błędów jest najczęściej człowiek. Pojawiło się rozwiązanie: spięcie sensorów, czynników decyzyjnych i środków ogniowych w jeden system. I w ten sposób, w skrócie, narodziła się koncepcja działań sieciocentrycznych. I tak powstał system, o którym dziś mówimy, czyli C4ISR. C4, 4C, Command, Control, Communications, Computers, Intelligence, Surveillance and Recon. Mówiąc po polsku, dowodzenie, kontrola, łączność, przetwarzanie danych, wywiad, dozór i rozpoznanie. I dzięki wprowadzeniu systemów C4ISR spinających sensory na polu walki udało się pozyskać informacje w czasie rzeczywistym i wysyłać w krótkim czasie rozkazy na pole bitwy. Od 2005 roku tego typu systemy są wdrażane w większości najnowocześniejszych sił zbrojnych NATO. I teraz dlaczego poświęcam uwagę akurat temu? Z prostej przyczyny. Tego typu system daje dowództwu sił zbrojnych w każdym konflikcie pełne obrazowanie pola walki w czasie rzeczywistym, czyli niemal na bieżąco. Zaś pododdziałom walczącym daje jednolitą świadomość pola walki i możliwość koncentracji sił w danym rejonie w celu zadania przeciwnikowi maksymalnych strat. Potem, po wykonaniu zadania i odejściu do innych rejonów, siły mogą uderzyć ponownie. To jest rodzaj przewagi, którą uzyskuje się nad silniejszym liczebnie albo sprzętowo albo materiałowo wrogiem, ponieważ mamy informację, gdzie koncentrować siły, jak wiązać przeciwnika mniejszymi siłami, ale skutecznie i na drugorzędnych kierunkach działania, skupiając własny wysiłek tam, gdzie decydować się będą losy starcia. Inaczej mówiąc, dysponujemy pełną zdolnością do modelowania pola walki. Dzięki systemom C4ISR to my decydujemy o tym, gdzie i na czyich warunkach toczy się walka. W ten sposób całkowicie eliminuje się przewagę liczebną. Podstawowymi własnościami tego systemu jest fakt, że jest to odpowiednik systemu nerwowego w siłach zbrojnych. Poza tym do tego jest to czynnik zwielokrotniania siły, czyli force multiplier. I daje to możliwość przekształcenia armii, sił zbrojnych w jeden zintegrowany system.
Rozwinięciem tego kierunku jest koncepcja właśnie NCW albo NCW, Network Centric Warfare, co oznacza właśnie sieciocentryczne pole walki albo wojna sieciocentryczna, która obejmuje kombinację strategii, nowych taktyk, technik i procedur, rozwiązań organizacyjnych, czyli już mówimy o reorganizacji całych sił zbrojnych. Koncepcja NCW całkowicie odeszła od linearnej taktyki prowadzenia działań zbrojnych, czyli linearnych metod, linearnych stosowania doktryn wojskowych o linearnym charakterze, znanych chociażby z czasów zimnej wojny i planowania <clears throat> operacyjnego w tamtym czasie. I zostało to zaadaptowane przez większość krajów NATO pod własnymi narodowymi odmianami, jak na przykład NetOpFU w Niemczech czy NEB we Francji. Koncepcja i ten sprzęt zakłada, że pełna świadomość sytuacyjna umożliwi prowadzenie szybkich i skutecznych działań przy maksymalnie efektywnym wykorzystaniu własnych zasobów. I wydawałoby się, że to naturalny punkt skupienia dla modernizacji sił zbrojnych naszego kraju, dlatego że stoimy naprzeciwko właśnie potencjalnego przeciwnika, który dysponuje i przewagą sprzętową, i materiałową, i kadrową. Nie mamy dużych sił, prawie w ogóle nie mamy rezerw, co stanowi osobny w ogóle temat na osobny odcinek. Nie mamy rezerw, którymi wygrywa się wojnę, więc do maksimum wykorzystujemy to, co mamy. Prawda? Nie. A mówiąc poważnie, C4ISR to jest nisza operacyjna w Wojsku Polskim. Inaczej, innymi słowy, mamy homeopatyczne ilości takich rozwiązań i mają one charakter wyspowy. Podczas gdy przewagą, siłą tej koncepcji, tego sprzętu jest to, że obejmuje on niemal całe siły zbrojne. Przynajmniej od 2008 roku trwały w MON rozmowy na temat wdrożenia tego systemu. I do dzisiejszego dnia prawie nic nie zostało w tej kwestii zrobione. Jako pierwszy realizacji podjął się minister Siemoniak, ale ostatecznie dopiero w 2015 roku rozpisano przetarg, który anulowano ze względu na podstawowy interes bezpieczeństwa państwa, jak to wtedy określono. Prawdopodobnie nie dało się ustawić i zmanipulować przetargu tak, żeby wygrał podmiot państwowy, który, jak wiadomo, musi być zawsze, zawsze wygrany. <clears throat> Dla naszych polityków problemem nie jest to, że siły zbrojne nie posiadają zdolności, które daje ten system. Dla nich w ogóle nigdy nie jest problemem to, że siły zbrojne nie posiadają jakichś zdolności, jakichś rozwiązań. Dla nich największym problemem jest to, że przetarg, że dostawy sprzętu czy jakichkolwiek rozwiązań dla polskiej armii może się podjąć prywatny podmiot, który pochodzi z Polski. Po pierwsze dlatego, że stawia ich to w złym świetle. Po drugie dlatego, że to jest zawsze problem, dlatego że ze względu jest to problem ze względu na charakter naszej klasy politycznej. Jeżeli ugrupowanie polityczne podejmie decyzję o wdrożeniu jakiegoś rozwiązania krajowego, to przy, nie daj Boże, przegranych wyborach kolejna władza przeciwna wykorzysta to do sformułowania zarzutów o charakterze korupcyjnym. I teraz nieważne, czy zarzuty będą zasadne. W przeważającej części przypadków prawdopodobnie nie. Chodzi o to, żeby sformułować jakiś zarzut o charakterze politycznym, który osłabi partię, która aktualnie znajduje się u władzy. Doskonale znany schemat. Największy koszt takiej praktyki ponosi zazwyczaj właśnie ten producent. Polska zbrojeniówka nie jest więc w stanie wytrzymać tego, jak destrukcyjna jest w naszym kraju kultura polityczna albo kompetencje klasy politycznej. Przez klasę polityczną mam na myśli wszystkie ugrupowania polityczne. Chciałbym, żeby to było jasne. Nie chcę się odnosić do jednego ugrupowania, nie chcę wymieniać nawet nazw partii. Chodzi mi o cały kartel polityczny, całe rozdanie polityczne, całą klasę polityczną. W przypadku systemu C4ISR sytuacja jest dość typowa. Dysponujemy polskim rozwiązaniem tego typu, które otrzymało nawet rekomendację i certyfikację interoperacyjności z NATO, co ma olbrzymie znaczenie. I tym systemem jest zautomatyzowany system zarządzania walką poziomu operacyjnego i taktycznego HMS C3IS Jaśmin. Jak sama nazwa mówi, nie jest to system C4, lecz C3, czyli jest to system niższego stopnia, ale w dalszym ciągu poszerza w sposób zupełnie poszerza w sposób skokowy możliwości i zdolności, i potencjał naszych sił zbrojnych do integracji swoich działań i wykorzystania przewagi, jaką taki. Dysponujemy więc polskim rozwiązaniem i w oparciu właśnie o Jaśmina można rozwijać pozostałe zdolności Wojska Polskiego w zakresie wojny sieciocentrycznej, co oznacza, że jeżeli udałoby się wdrożyć ten system w Wojsku Polskim, stopniowo byłby on modernizowany I stopniowo można by w bardzo łatwy sposób dojść właśnie do systemu C4ISR, co stanowiłoby podstawę do zintegrowanego zarządzania polem bitwy i siłami zbrojnymi, co dałoby nam olbrzymią przewagę już w zakresie strategicznym, a więc dzięki temu stalibyśmy się naprawdę istotnym graczem na arenie geopolitycznej. Tylko że politycy i cała nasza klasa polityczna z oboma głównymi ugrupowaniami każą nam wierzyć, że wywożenie publicznych pieniędzy walizkami do USA, do Korei Południowej, wszędzie, gdzie zaopatrujemy się w nowoczesny sprzęt, daje naszemu krajowi, jak to nazywa nasz komentariat, polisę ubezpieczeniową. Tymczasem tak naprawdę poruszam ten temat, żeby powiedzieć, żadne F-35, żadne Abramsy, Javeliny, żadna grubość walcowanego metalu nie da nigdy żadnej polisy. Możemy zadbać o siebie samych, chociażby wprowadzając u siebie właśnie nowoczesny system integrujący siły zbrojne, ale tego nie robimy. Każdy sprzęt wojskowy wypełnia swoją malutką niszę w systemie. Wszystko oczywiście jest istotne, ale tutaj tematem rozważań jest kontrola całego tego systemu. Przy okazji warto wspomnieć, że pozyskiwanie sprzętu zagranicznego, pozyskiwanie sprzętu wojskowego za granicą przede wszystkim uzależnia siły zbrojne Polski od dostaw, nad którymi możemy nie mieć kontroli, a dodatkowo realizacja dostaw może być w przyszłości uwarunkowana decyzją polityczną. Wielokrotnie miało to już miejsce. A co by się stało, gdybyśmy potraktowali nasze siły zbrojne naprawdę poważnie i usiłowali wdrożyć właśnie system C4ISR? Otóż wcale nie jest powiedziane, że byłaby to prosta droga do uzyskania zdolności, które właśnie omówiłem. Ze względu na niewydolność struktur naszego kraju. Innymi słowy, na drodze stanęłoby państwo z kartonu. W jaki sposób? Już tłumaczę. Brak kompetencji oraz złe praktyki, które mogłyby doprowadzić do ograniczonej użyteczności tego systemu, czyli C4ISR. W jaki sposób? Na przykład poprzez próbę pozyskania tego rozwiązania od dostawcy zagranicznego, tak jak próbował to zrobić minister Tomasz Siemoniak.
Przede wszystkim niekompetencja państwa i złe praktyki doprowadzą do ograniczonej użyteczności tego typu systemu. Na przykład poprzez próbę pozyskania tego rozwiązania od dostawcy zagranicznego i w ten właśnie sposób próbował to zrobić minister Tomasz Siemoniak. Dlaczego takie rozwiązanie byłoby fatalne? Dlatego, że po pierwsze to oznacza wyprowadzenie pieniędzy podatników do zagranicznego podmiotu. Dodam na marginesie, że nasi politycy zupełnie się tym nie przejmują. Stać ich zawsze na wszystko. Po drugie, byłoby to trwałe uzależnienie od zdolności zagranicznego dostawcy, z tym bywa różnie. I punkt trzeci, pojawiłoby się niebezpieczeństwo pozyskiwania naszych danych przez dostawcę w niewiadomym celu. Przypominając, mówimy o olbrzymich ilościach danych, które są kreowane, przetwarzane i transportowane. Zawsze istnieje, jeżeli mówilibyśmy, jeżeli w grę wchodziłby jakiś zagraniczny dostawca takiego systemu, trzeba by się naprawdę liczyć z tym, że taki dostawca gromadziłby dane, które w naszym kraju mają charakter informacji, danych i informacji ściśle tajnych, które nigdy nie powinny przedostać się do osób trzecich. Można również zaprzepaścić korzyści płynące z wdrożenia tego systemu, na przykład wprowadzając kilka z nich w ten sposób, że mamy kilku dostawców, kilka istniejących równolegle systemów, które nie są ze sobą kompatybilne. C4 jest świetnym narzędziem integrującym potencjał sił zbrojnych, jest jednocześnie elementem większej układanki systemu podejmowania decyzji przez państwo. I dlatego poświęcam temu rozwiązaniu tyle siły. Dlatego, że podsumowując, C4 C4ISR to jest rozwiązanie, <clears throat> które sprawia, że niezależnie od tego, jak liczne są nasze siły zbrojne, jesteśmy w stanie zmultiplikować ich potencjał i zintegrować ich działanie w ten sposób, że nasza armia stanie się elementem naszego systemu odporności, naszego systemu obronnego, z którym potencjalny przeciwnik będzie musiał się liczyć w dużo większym stopniu niż ma to miejsce teraz. Naturalnie tego typu system jest dolnym piętrem całego wielkiego systemu podejmowania decyzji w państwie, tak jak właśnie powiedziałem. Gdyby nasze państwo dysponowało nim, można by było wtedy mówić o wprowadzeniu jakiejś nowoczesnej metodologii kierowania państwem. Chociażby można by było wprowadzić wydajny system podejmowania decyzji. Takim Jednym z takich systemów na pewno jest tak zwana OODA albo pętla decyzyjna, albo inaczej OODA loop. Jest to narzędzie analityczne, jest to również model zarządzania procesem decyzyjnym, który można zastosować właśnie w państwie. Teraz natomiast chciałbym przejść już do podsumowania. Państwo z kartonu, państwo z dykty to państwo słabe, państwo o słabych instytucjach, które działają w sposób fasadowy. Ja chciałem dzisiaj omówić kontekst geopolityczny. Państwo z kartonu, państwo z dykty to państwo przede wszystkim słabe wewnętrznie, słabe strukturalnie. O słabych fasadowych instytucjach, nieskutecznym prawie albo o prawie, które występuje, albo o nieskutecznym doraźnie wprowadzanym prawodawstwie, o niekompetentnej klasie, które ma niekompetentną klasę polityczną, które ma nieskuteczne źródła rekrutacji elit. Mam nadzieję, że będzie się to w przyszłości zmieniać i zmieniać, zmieniać radykalnie. Zamierzam kontynuować temat, mówić o pochodzeniu naszych tradycji politycznych, o historii, o tym, dlaczego te tradycje polityczne są złe, co należy zmieniać, jak należy zmieniać. I będę to poruszał mam nadzieję, z moimi gośćmi, których zamierzam zaprosić do tych rozważań. Tymczasem chciałbym dzisiejsze rozważania zakończyć. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie lajka. Jeżeli Wam się nie podobało, to dziękuję, że zostaliście ze mną tak długo i do zobaczenia, do usłyszenia.